Piątek 13 czerwca, no to raczej będzie spokojny dzień. Spokojny dzień bez opadów, no ale z niezbyt wysokimi temperaturami. No może gdzieniegdzie w Polsce zachodniej te temperatury wzrosną do 18, 20, 22 stopni Celsjusza maksymalnie, ale Polska południowo-wschodnia i również północna z niższymi temperaturami 18 do 20, 21 stopni Celsjusza. To wszystko też za sprawą chmur. Chmur, które będą znajdowały się w Polsce północno-wschodniej i wschodniej. Te strefy zachmurzenia chmur stratus będą wędrować do Polski centralnej, tam powoli zanikając, aczkolwiek wieczorem gdzieniegdzie w Polsce północno-wschodniej możliwe słabe opady przelotne deszczu. Na zachodzie bezchmurne niebo, no i wiatr słaby od 10 do 20 km na godzinę, choć na krańcach północno-wschodnich może powiać do 30, punktowo 40 km na godzinę. Cała prognoza jest na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta. Zapraszam serdecznie.